Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj przerobimy sobie w sumie bardzo ważną roślinkę, a jest nią tak zwany kozłek lekarski lub Waleriana oficinalis. Zioło to było ba- dla mnie bardzo, bardzo ważne kiedyś, ponieważ pomogło mi bardzo fajnie y, pozbyć się mojej nerwicy, którą kiedyś miałem. Było to, można powiedzieć, czołowe zioło, jeżeli chodzi o walkę w mojej nerwicy i przypuszczam, że bez tego zioła mogłoby się to tak nie udać, czyli było to po prostu zioło kluczowe. Wiele osób sięga również właśnie po kozka lekarskiego przy zbyt dużym stresie, który niestety dzisiaj praktycznie wszyscy mamy wokół siebie i ciężko jest się go pozbyć. Ale to nie jest wszystko, co ona potrafi jeszcze, ponieważ ma jeszcze wiele innych ciekawych zastosowań. Ale może najpierw, gdzie możemy ją napotkać. Bardzo często możemy ją spotkać przy jakichś drogach, przy rowach różnego rodzaju. Lubi też takie troszeczkę tereny wilgotne, tam właśnie można ją często spotkać. Jest dość wysoka, także raczej łatwo ją zauważyć. Czasami ma takie różowawe kwiaty również. Zależy od miejsca, gdzie będzie stać. Jest ich też kilka odmian, które mają swoje działanie właśnie. Zioło suszymy oczywiście w temperaturze do trzydziestu pięciu stopni, inaczej straci swoje właściwości i nie będzie nam do niczego potrzebna. E, ogólnie substancje czynne oraz olejki rozpuszczają się lepiej w wodach procentowych, że tak powiem. Tak gdzieś około sześćdziesiąt procent bym tutaj używał do tego, ponieważ jest to korzeń, czyli od sześćdziesięciu wzwyż do góry. E, popularnym działaniem jest to, że działa na układ nerwowy, e, przez co skutecznie niweluje jakieś napięcia i wycisza nasz organizm. Pomaga odprężyć się psychicznie, można tak to ująć. Pomaga również w bezsenności, czyli jeżeli ktoś ma problemy, żeby zasnąć, musi się kręcić z miejsca na miejsce, bo ja też na takie problemy właśnie wtedy miałem i też nie mogłem spać normalnie. Także tutaj również przed snem zażycie takiej waleriany czy kozka pomagało mi bardzo fajnie zasnąć. Dodatkowo zwiększało jeszcze to głębokość snu, przez co po prostu lepiej się wysypialiśmy i następnego dnia byłem tak bardziej wypoczęty i nie wybudzałem się również w nocy, tylko spałem tak zwanym jednym ciągiem. Dodatkowo stosowano ją również kiedyś we wszelkiego rodzaju nerwicach, jakie są. Też bardzo dobrze pomagała w nerwicy żołądka, ponieważ tą też miałem.
Dodatkowo działa nam jeszcze przeciwlękowo. Również sięgano kiedyś w dawnej medycynie ludowej po nią w dolegliwościach żołądkowo-jelitowych, ponieważ posiada działanie rozkurczowe i rozluźnia nam tutaj również mięśnie. My po nią sięgaliśmy też, jak żona miała kiedyś kolkę, po prostu źle pogryzła kiedyś kalafiora surowego i go tak połkła, gdzie kawałki były zbyt duże i zaczęło się to po prostu fermentować w jelitach, przez co powstały bardzo bolesne kolki. Także tutaj w połączeniu z koprem włoskim właśnie przyniosło to bardzo fajny efekt i bardzo fajną ulgę wtedy. Niektórzy sięgali również po kłoska w bólach pleców, ponieważ również odprężał mięśnie, a często bóle pleców są związane właśnie ze skurczem przeciwległych mięśni na plecach, które ciągną kręgosłup jak gdyby w drugą stronę i pojawia się wtedy problem. Również ze względu na właściwości rozkurczające sięgano po nią przy dokuczliwych bólach miesiączkowych, jeżeli takie występowały. Tutaj również przynosiła ulgę, ponieważ jak gdyby macica wtedy tak się mocno nie kurczyła i nie stwarzała tyle bólu. Używano go również dla kotów na przykład, a w celu tego było uspokojenie ich na przykład przed jakimiś transportami, czy zabiegami, czy stresującymi sytuacjami, jak na przykład Sylwester, kiedy strzela się jakimiś rakietami, nie wiadomo czym, co zwierzęta wtedy też bardzo przeżywają. Zewnętrznie również robiono napary i myto nimi na przykład włosy przy łupieżu czy przy nadmiernym łojotoku. Fajnie to też pomagało. Można również powiedzieć, że waleriana ma podobne działanie jak diazepam. Jest to taki środek, który się stosuje przy problemach psychicznych. Ja robiłem sobie głównie napar, pomimo tego, że on działa troszeczkę słabiej niż wyciąg na procentach, a robiłem go mianowicie sobie tak. Brałem sobie jedną łyżeczkę korzenia startego na kawałki, takiego rozdrobnionego, na szklankę wody i zalewałem to wrzątkiem, parzyłem to od dziesięciu do piętnastu minut. Piłem sobie wtedy jedną do trzech szklanek na dzień. Ogólnie powinno się to pić maksimum trzydzieści dni, a potem robić dwa tygodnie przerwy. Niestety u mnie wyglądało to inaczej, ponieważ przy nerwicy ja nie umiałem zrobić przerwy z tym, ponieważ mi to zbyt szybko wracało.
Ja w swoim przypadku, którego nie warto naśladować, ale brałem ją ponad dwa lata non-stop i dopiero wtedy mogłem przestać ją używać, ponieważ, ale to trzeba było później stopniowo zrobić, ponieważ jak gdyby organizm się troszeczkę uzależnił jakby od niej, ale nie czułem tego jako uzależnienia, tylko po prostu sobie zmniejszałem coraz mniej, coraz mniej i coraz mniej. No tak to było w moim przypadku, ale ogólnie maksimum miesiąc i przerwa. Są również starodawne opisy, że waleriana odtykała na przykład zamulony pęcherz, nerki, wątrobę, śledzione oraz usuwała kamienie i piasek moczowy. Z tym zamuleniem wydaje mi się bardziej, że tutaj będzie chodziło pewnie o substancje śluzujące, które opisywał już Arnold Ehret, również w tej serii, o której wam już e, przypominałem i którą już robiliśmy o Arnoldzie Ehrecie. Wydaje mi się, że tutaj miało to na myśli właśnie ten śluz i opisywano go jako zamulenie organizmu wtedy. E, dodatkowo waleriana zwiększa wydzielanie soków e, żołądkowych oraz śliny. E, posiada jeszcze działanie wiatropędne, dlatego trzeba tutaj uważać, ponieważ można ostro bąków puszczać po niej. <laughs> Wspomaga również uzdrawianie egzem, łuszczyc i innych jakichś chorób skórnych. Dodatkowo ma jeszcze działanie obniżające ciśnienie krwi, przeciwbólowe, przeciwpasożytnicze. Również znajdowała zastosowanie w bólach głowy, w kołataniu serca, w padaczkach również jej używano, moczopędnie oraz robiono jeszcze z niej kąpiele, na przykład przy glistach czy owsikach tutaj w tym. Dodatkowo, co jeszcze chciałem powiedzieć, trzeba uważać przy stosowaniu i najlepiej to skonsultować z lekarzem, z lekami uspokajającymi, ponieważ ona lubi wchodzić w reakcję z lekami uspokajającymi, ale dodatkowo może również nasilać ich działanie. Trzeba zachować również ostrożność przy lekach e, takich, które są na odprężenie mięśni czy rozluźnienie mięśni, ponieważ może dojść do zbyt mocnego rozluźnienia mięśni i może pojawić się problem tutaj. Z innych takich rzeczy to jeszcze trzeba uważać, jeżeli gdzieś pracujemy, gdzie jest potrzebna duża uwaga, duża koncentracja, tego typu rzeczy, czy na przykład jesteśmy kierowcą jakiegoś samochodu, czy coś, wtedy trzeba uważać z walerianą, ponieważ może dojść do takiego czegoś, że będzie nasza reakcja opóźniona, możemy czuć się senni, możemy nawet zasnąć za kierownicą, ponieważ ona wspomaga jak gdyby senność, czyli tutaj trzeba to sprawdzić. Najlepiej, jeżeli mamy weekend i nie pracujemy, możemy wtedy sobie sprawdzić jej działanie, jak ona na nas będzie działać, ponieważ u mnie ona takich akurat efektów nie wywoływała. Ale może dlatego, że ja zawsze jestem bardzo, bardzo aktywny <laughs> umysłowo, jak i fizycznie i po prostu mnie ona nie potrafiła zamulić. Ale wiem, że potrafi zamulić inne osoby, dlatego to też jest kwestia indywidualna i ostrzegam przed tym, żeby nie zrobić jakichś wypadków czasem później. I też nie powinno się ją kombinować z innymi e, lekami, na przykład nasennymi, ponieważ tutaj też dlatego mówię, jak przyjmujemy jakieś inne dziwne rzeczy, zawsze trzeba się poradzić lekarza i ogólnie przed każdym ziołem najlepiej poradzić się lekarza, czy można go zastosować. Czasami występują również jeszcze alergie na to, a przedawkowanie może właśnie powodować do takiego zamulenia, bólów głowy, zawrotów głowy, e, przyspieszonego bicia serca i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i to by było tyle, jeżeli chodzi właśnie tutaj o walerianę. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne zioło i bez niego mógłbym wtedy po prostu nie pozbyć się mojej nerwicy. Także było to zioło numer jeden w walce z nerwicą. A jeżeli kogoś interesuje jeszcze film o nerwicy, to w playliście Co zrobiłby szaman znajdziecie wszystkie części dotyczące nerwicy. Także tyle na dziś. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.